Akt zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu. Boże Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Święty Michale Archaniele,
Wspomagaj nas w walce,
a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłosierny Panie Jezu Chryste, gromadzimy się w godzinie Twojego miłosierdzia, aby wspólnie modlić się w kaplicy świętego Maksymiliana Marii Kolbego, męczennika miłości w Niepokalanowie, którego wczoraj, którego wczoraj obchodziliśmy 40. rocznicę wyniesienia do chwały ołtarzy, kanonizację. Dzisiaj wraz z błogosławionym Stefanem Kardynałem Wyszyńskim i którego wspominamy dziś świętym Janem XXIII, tercjarzem franciszkańskim. Modlimy się o błogosławione owocu Soboru Watykańskiego II, który papież wtedy rozpoczął, a kontynuował jego następca, święty Paweł VI. Modlimy się przez przyczynę świętej Faustyny Kowalskiej o nieskończone miłosierdzie Boże. Polecamy także przedstawiennictwo błogosławionego Michała Sopoćki, świętego Jana Pawła II, wszystkie intencje nasze obecne tu, a także te zanoszone przez widzów telewizji Niepokalanów TV, nadesłane przez czytelników Rycerza Niepokalanej oraz przekazane przez wszystkich proszących nas o modlitwę w intencjach, modlitwę naszych przyjaciół, sympatyków, pielgrzymów, dobrodziejów. Modlimy się w intencji o wyniesienie do chwały ołtarzy przez beatyfikację sługi Bożego, naszego współbrata, brata Innocentego Wójcika z klasztoru z Niepokalanowa. Modlimy się o pokój, zwłaszcza na Ukrainie, także i w Libanie, w Syrii, w Haiti, w krajach afrykańskich, wszędzie, gdzie go brakuje. Polecamy także Bożemu Miłosierdziu zmarłych, świętej pamięci Barbarę Początek o dar nieba i za wszystkich wiernych zmarłych pokutujących w czyśćcu we wszystkich intencjach, które nam leżą na sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego,
w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, w grzechów odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie, w żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
I dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
I przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże,
święty mocny,
święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże,
święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże,
święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O
krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
O
krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
O
krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego,
jako
zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu,
ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam
Tobie. Jezu,
ufam Tobie.
Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Miłosierdzie Boże nieogarnione przymiocie Stwórcy, Miłosierdzie Boże najwyższa doskonałości Odkupiciela, Miłosierdzie Boże niezgłębiona miłości Uświęciciela, Miłosierdzie Boże niepojęta tajemnico Trójcy Świętej, Miłosierdzie Boże wyrazie największej potęgi Pana, Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich, Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia, Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały, Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym, Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami, Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu, Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym, Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych, Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego, Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia, Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych, Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego, Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych, Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pojednania, Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa, Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej, Miłosierdzie Boże w nawróceniu grzeszników, Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych, Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwych, Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących, Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych, Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych, Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie, Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami, Miłosierdzie Boże pokoju konających, Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańska zbawionych. Miłosierdzie Boże ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych. Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych. Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów. Baranku Boży, który okazałeś największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiaruje za nas w każdej mszy świętej.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego. Pańskie na wieki. Módlmy się. Wszechmogący Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, ani nie upadali na duchu, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, to jest miłością, miłosierdziem samym, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, Króla Miłosierdzia. Który z Tobą Duchem Świętym żyje i króluje, okazuje nam miłosierdzie Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
O najmiłosierniejszy Jezu, Twoja dobroć jest nieskończona, a skarby łask nieprzebrane. Ufam bezgranicznie Twojemu miłosierdziu, które jest ponad wszystkie dzieła Twoje. Oddaję się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń, ażeby w ten sposób móc żyć i dążyć do chrześcijańskiej doskonałości. Pragnę szerzyć Twoje miłosierdzie poprzez spełnianie dzieł miłosierdzia, tak wobec duszy, jak i ciała, zwłaszcza starając się o nawrócenie grzeszników, niosąc pociechę potrzebującym pomocy, chorym i strapionym. Strzeż mnie więc, o Jezu, jako własności swojej, chwały swojej. Jakkolwiek czasami drżę ze strachu, uświadamiając sobie słabość moją, to jednocześnie mam bezgraniczną ufność w Twoje miłosierdzie. Oby wszyscy ludzie poznali zawczasu nieskończoną głębię Twojego miłosierdzia, zaufali Mu i wysławiali je na wieki. Amen. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu słowami świętego Jana Pawła II, wielkiego papieża. Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i
całego świata. Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju i dobru.
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, jam przy boku jest Twym. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł: powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę, jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Gdy na wzgórzu Golgoty za nich życie oddałem, to umarłem za wszystkich, aby każdy mógł żyć. Nie zapomnę tej chwili, gdy mnie spotkał mój Jezus. Wtedy byłem jak ślepy, On przywrócił mi wzrok. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę, jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę, jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.